arhn.eu.
W 2019 Aladdin znów jest na językach widzów z uwagi na swój dzielący publiczność zwiastun. Nie będzie więc chyba lepszego momentu, żeby przypomnieć sobie kultową platformówkę o tym samym tytule z wczesnych lat 90. Wydana w listopadzie 1993, rok po kinowym debiucie swojego źródła, stworzona została z myślą o popularnej wówczas konsoli Sega Mega Drive. Gra studia Virgin Games okazała się olbrzymim hitem. Jeśli wierzyć Wikipedii, jest trzecią najlepiej sprzedającą się grą na Genesisa, czarując grających 4 milionami kopii. Chwalono ją również za liczbę realistycznych animacji, które osiągnięto stosując złożoną kombinację technologii cyfryzacji i kompresji. Marketingowcy studia nazwali ten proces Digicel. Wykorzystano go potem chociażby w Królu Lwie. W obliczu sukcesu nic dziwnego, że szybko zdecydowano się przeportować grę również na inne platformy. O wersję tę oparto o wydane w 94. edycję na Amigę i DOSa i to właśnie gameplay z tej ostatniej oglądacie właśnie na ekranie. Przebąkiwano też coś o translacji na Segę CD, ale ta nigdy nie doszła do skutku. Sukces produktu Virgin zdziwił pewnie nawet samych twórców, bo zlecony przez Disneya już po premierze filmu produkt musiał powstać w zaledwie kilka miesięcy. Tak by zdążyć do sklepów wraz z planowanym wydaniem VHS animacji. Oryginalnie projektem miało zająć się inne studio o nazwie Blue Sky, ale to nie podołało i to właśnie nowa ekipa miała uratować ten projekt. Dla autorów oznaczało to pełną mobilizację i mało miejsca na improwizację i jak widać na załączonym obrazku, udało się. Aladdin śledzi luźno losy filmowego hitu. Wcielamy się w tytułowego złodziejaszka, który zwiedziony przez wezyra Jafara kradnie magiczną lampę, w której to zaklęto nieodżałowaną duszę Robina Williamsa. Jak inne disneyowskie gry tamtego okresu, tak i ta przyjmuje formę klasycznej dwuwymiarowej platformówki. Jako Al możemy biegać i skakać, a także bronić się machając mieczem lub obrzucając przeciwników zbieranymi jabłkami. W większości wypadków jest to oręż najskuteczniejszy, a na dodatek wegański, lecz ograniczony licznikiem w prawym górnym rogu ekranu. Ale jak dowiedzieć się można z ekranu startowego gry, jest tu trochę więcej do roboty niż tylko hopsanie. Głowy Dżina pełnią formę żetonów do minigry w pseudo-jednorękiego bandytę, aktywowanej po przejściu poziomu. Znalezienie głowy małpki Abu odblokuje bonusowy etap i właśnie zdałem sobie sprawę, że brzmi to jak coś, co mogłaby zaplanować mafia Dona Corleone.
Ciekawym typem znajdziek są klejnoty. Te wydać możemy u ukrywającego się sprzedawcy. 5 świecidełek pozwoli kupić dodatkowe życie, 10 życzenie, czyli możliwość kontynuacji gry po utracie ich wszystkich. I to z grubsza tyle. Etapy Aladyna są długie i poplątane, choć na tyle korytarzowe, że trudno się w nich zgubić, co jest miłą odmianą po węźle gordyjskim nieczytelnych tuneli w Królu Lwie. Nawiązują również bezpośrednio do konkretnych miejscówek z filmu. Oprawa graficzna przygotowana została zresztą przez animatorów Disneya, a następnie przeniesiona do formy cyfrowej. Dzięki temu oprawa pozostaje bliska kresce animacji, a i ekspresywne ruchy przeciwników nadają przygodzie tego typowo disneyowskiego klimatu. Prezentują się świetnie, niezależnie od ogrywanej wersji, mimo iż niektóre z nich musiały walczyć z ograniczeniami palety kolorów ówczesnego sprzętu. O tym, że wszystkie te wersje wywodzą się z Segi, świadczy chociażby sprytnie ukryty easter egg do znalezienia w poziomie wewnątrz lampy. Wśród skarbów kryjących się w przytulnym mieszkanku Dżina znajdziemy telewizor kineskopowy, do którego podpięty jest pierwszy model Segi Mega Drive. Uważni widzowie zauważą zresztą, że w Aladynie aż roi się od zamaskowanych graficznych niespodzianek. Niestety Al cierpi również na przypadłość wielu innych gier Disneya tamtych czasów. Nie zawsze uczciwy poziom trudności, wymagający wkuwania fragmentów plansz na pamięć oraz nieprecyzyjne hitboxy platform. Nie zawsze to, co widzimy na ekranie, pokrywa się idealnie z tym, na czym możemy stanąć, co doprowadza do irytujących sytuacji. A że liczba kontynuacji jest mocno ograniczona przez naszą zdolność nabywczą, jest to typowy przykład przygody nastawionej na maksymalizowanie czasu gry, czyli zaczynanie jej od nowa aż do skutku. No i szkoda, że Aladyn nie potrafi się wspinać na skarpy, jak robił to później Simba. Dla atletycznego rzezimieszka nie powinno to być żadnym problemem, a taki ruch bardzo by moim zdaniem tej grze pomógł. Oprócz najczęściej wspominanego wydania segowego i jego portów, do sprzedaży trafiło też kilka innych gier o tej samej nazwie. Mam kontrowersyjną opinię, wbrew tej popularnej, że to wersja SNES-owa jest właśnie tą najlepszą. Wyprodukowana przez japoński Capcom charakteryzowała się podobną, choć dużo bardziej dynamiczną rozgrywką i wieloma mechanizmami niedostępnymi na Sedze. Tu Aladyn mógł wspinać się na skarpy i spowalniać upadek prowizorycznym spadochronem. Nie miał też miecza, preferując bardziej klasyczną metodę pokonywania przeciwników, skacząc im na głowy.
Tym samym ruchem można było odbijać się od elastycznych pali. Tytuł ten był przy tym dużo bardziej kolorowy i czytelny graficznie, ale mimo wszystko to wydanie konkurencyjne uważane jest powszechnie za lepsze. No nic, życie. Jeśli ta wersja wygląda jakoś tak znajomo, to może dlatego, że mieliśmy ją również w Polsce. Chińscy programiści przygotowali własny, nieoficjalny port wersji SNES. To wydanie charakteryzowało się lepszym odwzorowaniem super nintendowskiej oprawy graficznej i rozgrywki, ale niestety kosztem fizyki, ponieważ piraci używali własnego silnika, sposób poruszania się bohatera odbiega mocno od capcomowego oryginału. Pirackiego Aladyna 2, próbującego z marnym skutkiem być portem wersji z Segi, z przyzwoitości przemilczę. A jak było z wami? Czy staliście w obozie Segi, ograwszy chociażby dosową wersję gry, czy raczej w zespole Nintendo za sprawą wydania Pegasusowego? Czekamy na was w komentarzach. Do usłyszenia!